Witajcie telewidzowie. My mieliśmy się wyprowadzać z Koh Samui dzisiaj, ale wstaliśmy i postanowiliśmy, że zostajemy jeszcze kilka dni na wyspie. Przedłużyliśmy do soboty, o kolejne 3 dni. Zadowolona?
Tak, świetny hotel. Fajna wyspa. Ja bym mogła tu zostać.
Dzisiaj leżę na łóżku, patrzę, samolot ląduje, jeden, drugi, no idealna miejscówka za takie pieniądze.
Nigdzie się nie ruszać.
Zobaczcie, jak się policjant schował w krzakach i wyłapuje. Wcześniej widzieliśmy Taja, który jechał bez kasku, zatrzymał się, założył kask i pojechał dalej. A my przyjechaliśmy na śniadanie i powiem wam, że to się musiało tak skończyć. Marice tak te sushi posmakowało, że idziemy zobaczyć, czy pani ma otwarte już teraz na śniadanie. A ja wrócę tutaj na golonkę. <laughs> No nie ma tak dobrze, widzisz, Mari, zamknięte. Na kolację sushi, na śniadanie sushi.
Ale popatrz. Nikogo nie ma.
Musisz dać szansę tajskiemu jedzeniu, Mary.
No, jestem zawiedziona.
Marice zbliżają się kobiece dni, no i musi sobie poprawić humor. Jak nie ma sushi, to zaraz wam pokażę, co będzie. <laughs> Nie, nie. To nie są te butelki. Te muffiny tak nam posmakowały za 45 batów, że bierzemy jakieś. Nie ma sushi, jest ciastko, ale udało się namówić Marikę na golonkę. Będzie dzisiaj ze mną jadła golonkę. Zresztą tak jak wczoraj. <laughs> Hello! I jesteśmy z powrotem u szefowej. So the same too. W większości restauracji do takich golonek podają też darmową ekstra zupę. Ja mam swoją i Mari ma swoją. Dzisiaj jakaś ciemniejsza moim zdaniem.
Ale dzisiaj ciemniejsza i serduszka w środku pływają.
Ale słodko. To dla ciebie czy dla mnie te serduszka?
Dla nas oby, <laughs> dla nas.
Dla nas. Są i nasze golonki, zobaczcie, czy one nie wyglądają świetnie. Do tego jest jeszcze jajo z tej strony i kapucha. No i pani wie, że nam tego sosu zawsze brakuje, to przyniosła nam ekstra sos. Mari,
Wygląda zacnie.
po co ci jakiś kolagen, jak można taką golonę zjeść?
Też prawda.
Coś się dzisiaj uparli policjanci, postawili słupki z jednej i z drugiej strony, tam też widać, zobaczcie. No i łapią z dwóch stron. My już po śniadaniu jedziemy na fajny punkt widokowy. Tylko widzieliśmy na Google, że jest zamknięte, ale po ostatnim Google już nie ufamy, bo wczoraj nas oszukał, więc my to musimy sami sprawdzić. I tam są dwa takie punkty, może uda nam się odwiedzić dwa. <laughs> Marika nie wytrzymała.
Miał być do...
Miała być do kawy. I jak w smaku? Ale pachnie.
Wow!
Wow.
Jeszcze w środku jest coś.
O, oho. To na razie.
Jest muffin, ale nie ma kawy. Przyjechaliśmy do 7-Eleven po kawę. Mari, już wiesz jaką?
Weźmiemy pewnie cappuccino.
Cappuccino. Na zimno.
Nie, na zimno albo zwykłe, ciepłe. Jeszcze nie wiem.
Mamy już kawę, jedziemy po drodze, może znajdziemy jakieś fajne miejsce, żeby sobie usiąść. Przyjechaliśmy na punkt widokowy, który się nazywa Overlap Stone. No i sprzedają tutaj bilety, zaraz sprawdzę po ile. Zobaczcie, jaka cena i jaka podwyżka. Teraz cena jest 200, jest zamazane. A my wiemy, że było 50 wcześniej batów, czyli teraz są 24 zł, a wcześniej było 6. No i pani powiedziała, że od roku jest taka cena, 200, bo wszystko zrobili nowe i to lepiej ponoć wygląda. I tam trzeba wejść na górę. A Mari znalazła miejscówkę, gdzie się może kawy napić. <laughs> Na parkingu. Zobaczcie z parkingu jaki widok. No rewelka na wybrzeże. Ale Mari, 200 batów chcą, a było 50. Od roku czasu jest 200.
To niezła przebitka.
Niezła, no.
To co, cebulaki nie idziemy?
<laughs> Stąd polatamy. Bo tam to tylko kamień.
Nie no.
Podjęliśmy decyzję, że nie wchodzimy dzisiaj, poczekamy, może jutro będzie słońce, więc jak już mamy zapłacić 50 zł za zrobienie sobie zdjęcia z kamieniem, no to lepiej, żeby ten widok był lepszy. A jutro mamy cały dzień, więc przyjedziemy tutaj jeszcze raz. Tam chcieli 200 batów, a tutaj jest napisane, tylko nie wiem, czy to nie jest stary plakat, że jest 20 batów za osobę i jest trochę wyżej, a skoro wyżej, to podejrzewam, że może być jeszcze lepszy widok. I jak będziecie chcieli przyjechać na ten tańszy, to nie skręcajcie w lewą stronę na parking, tam gdzie oni będą was wołać, bo oni tam stoją i wołają, tylko jedźcie wyżej. I po jakichś tam 300-400 metrach dojedziecie do tego miejsca. Ale w jakiej dżungli ten punkt widokowy ukryty. Banany, palmy dookoła. Nie ma jak się zgubić, bo po drodze są i znaki. Tutaj jeden, tutaj drugi. O, jaka góreczka. Takie widoki na nas czekają na trasie. Jeszcze nie widać za bardzo morza, gdzieś tam widać prześwity, ale jeszcze nie to. Podejrzewam, że punkt widokowy jest tam, bo tam widać taki duży kamień. Są i kolejne znaki, to bardzo dobrze oznaczone, lepiej niż na tym wodospadzie, co ostatnio byliśmy.
Zdecydowanie.
Tam nic nie było.
Świetnie to wygląda, naprawdę. Oj, w takiej dżungli to jeszcze nie byłam.
Dobra robota. I tamten punkt widokowy był taki dla turystów zrobiony. A tutaj zobaczcie. Zwykła ścieżka, nic więcej nie ma. Cała roślinność pozostawiona. I wchodzi się na taki punkt. Tutaj są banany.
A tam jest nasza skała. Ale widoczki nam się szykują, jeszcze kawałek. Jeszcze kawałeczek. Dotarliśmy na górę i zobaczcie, tutaj jest 20 batów. 10% tego, co oni chcą. Tu jest widok na jedną stronę. Ale super. Kurde, to się nie opłaca. Nie opłaca się tam wchodzić. Ale piękny widok. Tutaj jest właściciel tej ziemi. To on nam nawet powiedział i wyśmiał tych ludzi na dole, że podnieśli to do 200 batów. On mówi, że wcześniej też miał tamto, ale sprzedał. Bo to było jego i teraz tylko tutaj mu zostało. No ale zobaczcie, przeprowadzę was przez ten widok. Razem to zobaczymy, bo ja też jeszcze tam nie byłem. Więc zobaczcie, nawet gościu powiedział, że to jest śmieszna cena, 200 batów tam. I jeszcze mówi, że rok temu było 50. Kurde, ładny ten kamyk. Ole miejscówka. Podobny widok jak z tej restauracji, co byliśmy kilka dni temu. No pięknie. Zobaczcie, tam w oddali wszędzie palmy kokosowe. Zamówiliśmy jeszcze sobie kokosa za 40 batów, czyli 5 zł. Pan nam teraz go otworzy. Jakieś małe te kokosy, Mari. O, chwila odpoczynku się należy. No, widać, że nie jednego kokosa już otwierał.
Okej, kochunka. Palca ma obciętego.
Tak?
Aha. Uuu, jak ładnie wygląda. <laughs>
Zimne, z lodówki wziął.
Mhm.
Zimne najlepsze.
O.
Napiliśmy się kokosa, ale pokażę wam jeszcze widok z drugiej strony. Nie no, rewelka. Naprawdę dobre miejsce i za takie pieniądze. I tutaj pan sprzedaje też piwo, kokosy, tak jak my braliśmy w lodówce. I tutaj możecie sobie posiedzieć właśnie z takim widokiem na tą zatoczkę, na plażę. Podpytałem tego pana i ten widok tutaj na to całe wybrzeże, na tą plażę, to jest Lamai. Jeszcze jedna informacja, jakbyście nie chcieli wchodzić te 200 metrów pod górkę, no to pan przyjechał tutaj skuterem i tam, gdzie my zaparkowaliśmy nasz skuter, to jest jeszcze droga do góry i podejrzewam, że tą drogą właśnie wjedziecie tutaj, bo tylko dwie drogi prowadzą do tego kamienia, więc tak bym to obstawiał. A tu jeszcze raz widok na tą plażę. Być w takim miejscu i nie polatać dronem, to ja odpalam i zaraz zobaczycie rezultat.
Marcin lata trochę, idę dołączyć. Zobaczyć, jak mu idzie. Jak? Ojej, jej.
Pięknie,
Pięknie? No.
widoczki.
Świetnie. I pogoda, zobacz, słońce wychodzi. Ale jaka tu konstrukcja, kurczę. Ja w tych klapeczkach noga by mi się poślizgnęła i już.
Ameryki nie ma, nie?
I nie ma mnie, no właśnie.
Mari poszła poprosić pana, żeby jej otworzył kokosa, bo teraz można <laughs> trochę kokosa ze środka wyjadać. Dostaliśmy drugiego kokosa za darmo i zapytam pana, czy też mi otworzy. Can you open it? Pan się zgodził. Czemu miałby się nie zgodzić? No, nie miękkie te kokosy. O, jak pięknie. Kopun kap. Jest już otwarty. Majka ma łyżkę, to zaraz będziemy skubać. Ale ten coś wygląda, że ma mało tego białego.
Marcin to profesjonalista, proszę, jak ładnie ucina. Nie to co moje kokosy. <laughs> Tutaj on jakiś ten.
Delikatnie trzeba, Mari.
No, a ja tam skubię, skubię. I poskubałam. No pięknie. O!
Oj, komary tu walą.
Komary, a nie mrówki, bo ja weszłam przed chwilą w czerwone mrówki.
Albo i mrówki, no.
Obsiadły mnie.
My już pomału się zbieramy, zasiedzieliśmy się trochę, bo tak fajnie, ale zobaczcie, jakby ktoś chciał, to może iść właśnie w tą stronę, jest 500 metrów schodzić. My idziemy tą samą trasą, 200 metrów do skutera mamy. Stroma trasa, więc w klapeczkach jak będziecie, to nie wiem, czy dacie radę, bo w kubotach to na pewno. <laughs> Tu jakie banany dojrzałe już, zaraz będą gotowe do jedzenia. I zobaczcie, jak mało ludzi jest tutaj, tylko nasz skuter stoi. I tak, była taka parka, w sumie nie wiem, czy oni byli parą, ale była dwie osoby i teraz dopiero mijaliśmy jedną osobę, więc bardzo mało ludzi tutaj jest, bo większość zostaje tam.
Ale tych, co spotkaliśmy, ta jedna parka tak samo była na dole, bo stali przy nas skuterem. A idź, zapytali się o cenę i powiedzieli 200 batów, to ona powiedziała, no nie płaci bez przesady. A za latanie dronem na dole chcieli 500 batów ekstra. Więc sporo.
To jest 60 zł. No to przesada, a tutaj za darmożkę.
All alone, I'm all alone, I'm all alone. And I know nothing I do helps me forget about you. You just came out of the blue. If you only knew. Let's sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. Go to a field, pick up some strawberries. Then maybe let's fall in love. Sit and have A cup of coffee, let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries, then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee, let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries, then maybe let's
Po drodze spotkaliśmy chłopaków, którzy z gór tutaj zwożą duriany. Zobacz. Tu widać rozcięty kawałek, pewnie sprawdzają jakość. I ładują teraz na takie samochody. Ale jak ładnie poukładane. Okej, okej. Durian, no, I don't like it. Oni lubią, my to tak nie za bardzo. Ja tu tylko chwilę nagrywek robię, a Mari już mi skubnęła skuter i będzie prowadzić.
Siadaj, siadaj. Zjeżdżamy. Także mijajcie ten punkt tą panią, jedźcie na górę po prostu.
Przyjechaliśmy na Lamai Beach, ale zobaczcie. Następną walkę tutaj na Samui będzie nasz rodak Patryk walczył. I my już jesteśmy na plaży, postanowiliśmy, że się wykąpiemy, bo trochę słońce wyszło, jak widzicie. Lekko świeci zza chmur. Mari wzięła specjalnie maskę. <laughs>
Ale tu rybek nie ma, tak średnio.
Słabo, tak. Jeżeli chodzi o rybki, nurkowanie, to nie tutaj.
Ale jest wyznaczony teren, nie wiem, czy wam mówiliśmy ostatnio. Tutaj dla ryb, znaczy w sensie, żeby meduzy nie pływały.
Tak, jak są meduzy, to tutaj prawdopodobnie się nie poparzycie, bo tam są siatki takie duże. Ale zobaczcie, jakie tu atrakcje jeszcze dzisiaj. Z Lamai tak widać samoloty, jak lądują. Tam jest Chaweng, czyli ta plaża, gdzie my mamy hotel. Przybliżę trochę. Ja uwielbiam samoloty, uwielbiam patrzeć, jak startują albo lądują. A ten jest już coraz niżej. My się powoli zbieramy z plaży Lamai, bo zobaczcie, te chmury nie wyglądają za dobrze. Mamy jeszcze kawałek do domu, a nie chcemy, żeby nam sprzęt wzmógł, więc jedziemy bliżej, bliżej naszego hotelu.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it.
Dojechaliśmy na nocny market, na którym byliśmy wczoraj. No i pamiętacie, te kurczaki wymiatają, więc ja biorę sobie takiego kurczaka za 25 batów, czyli jakieś 3 złote. A Mari?
Ja chyba też i do tego 5 kawałków sushi, coś czuję.
O, Mari to zakochała się w tajskich sushi.
<laughs>
No i nie będzie sushi dla Mari. Pusta półka. Będzie sam kurczak.
A ja to proszę panią.
Coś zmiksuję? Mari ma zamówione sushi na życzenie. Pani zrobiła specjalnie pod Marikę. Już prawie gotowe.
Jestem chyba pierwszą klientką dzisiaj, bo nawet, jak to się nazywa, szczypce są czyste.
Ale dość grube te kawałki.
Bardzo grube.
Ładnie pocięła, no. O, Mari, pod ciebie.
To wezmę te najgrubsze wszystkie.
<laughs> Nie wiesz?
2, 3, 4. But a lot of...
Nie, no to no samo, no właśnie. Mały kawałek, ale dużo łososia, ale Mari woli więcej ryżu.
Dokładnie. Wezmę ten czy ten?
A oba podobne.
Tak, albo ten.
O, wybieraj.
Ten.
6 zł za takie pudełeczko.
Jest.
Mari próbuje.
Ja cię nie, to spróbuję poza kamerami, bo to mi się nie zmieści do buzi.
<laughs>
Ogromny kawałek, ja cię, no.
Dałaś radę. <laughs> Ostre.
Ostre?
Ale w smaku lepsze na tamtym markecie.
Tak?
Tej, co brałaś całą rolkę. Tak bym obstawiał.
Inny łosoś był.
Mniej suche tamto. Zobaczcie, jak tutaj fajnie rozwiązane. Tutaj są takie knajpeczki i na stołach od razu poustawiane różne sałatki. O, tutaj wygląda ta sałatka dobrze. Tutaj macie świeże warzywa, ogórki, jakieś zioła. O, i koperek mają Mari. Więc można sobie to podoprawiać ładnie. My się już najedliśmy, ale łazimy po tym markecie i tak patrzymy, patrzymy i tak naprawdę to jemy tylko oczami. I byśmy zjedli tam połowę tych rzeczy pewnie, ale lepiej nie. Jedziemy do domu, Mari.
No.
Albo do nas na dzielnicę. Tam się jeszcze pokręcimy.
Idziemy po beczkę jeszcze.
Jeszcze po mafinka. Przyjechaliśmy do sklepu po mafina i jedziemy teraz na kawę do pokoju. Zrelaksować się po dzisiejszym dniu.
Może na basen wstąpimy jeszcze.
O, jeszcze mamy czas, ale nie wiadomo, czy nie zamknięty już.
Albo na zachód słońca gdzieś. Pięknie dzisiaj.
O, znowu się robi ładnie.
Po drodze plany się nam trochę zmieniły i jak zobaczyłam te kolory zachodu słońca, to stwierdziłam, że jedziemy jeszcze na plażę na chwilę. No i zobaczcie.
Jest, ale to też dziwne, bo zachód słońca jest z drugiej strony, a tutaj na naszej plaży ładne kolorki wyskoczyły.
Czerwono.
Tu panowie jeszcze wyciągają cały sprzęt z morza. Patrz, ile Mari tutaj się spłynęło tego wszystkiego. Wszystkie w jedno miejsce. Wyciągają wszystkie. Jakie fajne knajpeczki na plaży. Tutaj jest jakaś promocja, można się napić drinka. Aha, kupujesz jednego, drugiego dostajesz gratis, czyli jeden za 220. Czyli wychodzi jeden 110, czyli jakieś 13 zł. No nie najgorzej. My się obawialiśmy o deszcz, a tu taki zachód słońca dzisiaj mamy.
Wróciliśmy już do pokoju. No i stąd już takiego efektu nie ma. No ale z plaży naprawdę piękny zachód słońca. Idę myć nogi, bo mam całe w piachu. I zaraz kawka do muffinka.
U nas jest już godzina 22. Marika zaczęła ostatnie lekcje prowadzić, ale ja jadę jeszcze na miasto kupić coś do jedzenia na kolację, bo później już mogą być zamknięte te markety, które my lubimy. Odpalam skuter i jadę do tego marketu, nocnego marketu, na którym dzisiaj byliśmy. Mam 6 minut skuterem, więc zaraz tam będę. Szybka zmiana planów, jednak zdecydowałem się na zupę, którą mam pod nosem i zapomniałem o niej. I oni tutaj szykują zupę z wontonami, a ja uwielbiam wontony, to są takie pierożki z mięsem mielonym z wieprzowiny, więc ja tutaj zostaję, biorę zupę. Oczywiście woda z lodem dostępne w knajpach za darmo. Tak wygląda moja zupa i ja wiem, że ona jest dobra, bo ja już ją jadłem. Ta zupa jest po prostu petardziocha, tylko jest jeden wielki minus. Zawsze za mało rosołu mi leją i muszę chodzić po dolewkę. Ale z tym to nie ma problemu w Tajlandii. Jak widzicie, rosół już dolany, teraz sobie doprawię swoimi dodatkami. I pamiętajcie, jak będziecie w Tajlandii, spróbujcie zupy z wontonami. Rewelka. Namawiałem Marikę na zupę, ale Mari wybrała jedzenie z 7-Eleven. No to idę jej coś wybrać. W sumie nie wybrać, bo wiem, co chcę, więc tylko wezmę z półki. Pierwszy wybór padł na zupkę chińską, taką w tajskim stylu. A druga opcja to jest tost. I Marika jada te tosty, ale tylko z serem, bez tej szynek i parówek. Ja już zrobiłem Marice zakupy, ale wiecie, co się stało? No właśnie nie wiecie. Wracam po jeszcze jedną zupę, biorę na wynos. Tak mi posmakowała. Dzisiaj jestem głodomorem. Moja zupa jest już tutaj zapakowana w reklamówkę, a ja jeszcze biorę sobie taki miks swoich dodatków do tego woreczka. Więc orzeszki, sosy, pieprz, różne rzeczy. Tak się prezentuje mój miks na wynos. Ja już się zbieram i jadę, bo Marice tost stygnie. Spokojnie z tym tostem. Gdzieś jakiego ci wybrałem? Z największą ilością sera.
Pycha.
Na takie dni to najlepszy.
Tak się nazywa sklep koło naszego hotelu, Market. Tutaj jest nasz hotel, więc bardzo blisko. Zaraz wam pokażę, jak my oszczędzamy na wodzie, bo na niektórych wyspach najtańsza woda w 7-Eleven to kosztuje 20 batów, czyli to nie jest mało. A zaraz wam pokażę, co my bierzemy. I właśnie, lepiej kupować takie rzeczy. Jak ktoś przyjeżdża na dłużej i chce trochę więcej zaoszczędzić, no to lepiej kupować w innych sklepach i właśnie na zgrzewki, bo taka woda wychodzi 7 batów za butelkę, a nie 20. I to też nie chodzi tylko o wodę w tym sklepie, bo 7-Eleven jest dobre, jak się idzie po jedno piwo, albo jest się gdzieś na mieście, nie ma się czasu na jakieś zakupy, ale jak się chce robić większe zakupy, no to w tym sklepie znalazłem niektóre produkty nawet o 20% tańsze niż w 7-Eleven, więc to robi różnicę. A tak wygląda moja zupa po wyciągnięciu z reklamówki. Tutaj mam wontony i makaron, powiem wam, taka spora porcja. Rosół. Miskę dają też taką plastikową z łyżką, to jest ten mój pakunek, który widzieliście sobie, robiłem orzeszki. Do tego jest jeszcze chili, cukier i coś takiego jak trochę octowe z chili. Tak wygląda mój pakunek z gazety. Zobaczcie, wontony tutaj są. Tutaj jest wieprzowina, do tego jest smażony czosnek, jakaś zielenina i makaron. Tak się prezentuje moja zupa. Ja się biorę za jedzenie. Mari, pomachaj telewizor. Do następnego.
Pa, pa!
<laughs>